Grając teoretycznie słabszymi przeciwnikami w grupie, należy się mocno, mocno skoncentrować i nie dostosować swojego stylu gry do gry przeciwnika. Te zespoły, które prezentowały jakby fajny poziom sportowy, fajny poziom zaangażowania, no, dysponują troszeczkę słabszymi warunkami fizycznymi i też z takimi zespołami ciężko, ciężko się gra, ponieważ no, dysponując wysokim blokiem trzeba odpowiednio dostosować go do warunków przeciwnika. Nie zawsze to jest proste, ale zrobiliśmy to, co do nas należało. Mecz, którego najbardziej się obawiałem, to mecz o bezpośredni jakby awans z Karpatami Krosno, zespół bardzo waleczny. Zrobił na mnie duże wrażenie, ale zagraliśmy swoją dobrą siatkówkę i to pozwoliło nam awansować do półfinału i zrealizować nasz cel. Trzeba jakby nadmienić, że nie przegraliśmy z byle kim. Jest to zespół, myślę, przygotowywany na medale Mistrzostw Polski, ale na pewno mogliśmy nawiązać walkę z tym zespołem i nawiązaliśmy ją w drugim secie, którego przegraliśmy do 28. Nie wykorzystaliśmy swojej szansy, aby tego seta wygrać. No i niestety to nam troszeczkę podcięło skrzydła i ten mecz skończył się 3-0, ale na pewno będziemy wyciągać z tego wnioski i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w finale, bo tego nam bym życzył. No, przede wszystkim zagraliśmy dużo, dużo słabiej w ataku. No, graliśmy na bardzo podobnym procencie w przyjęciu, popełniliśmy mniej błędów, skuteczności na zagrywce mieliśmy podobną jakość, ale niestety w ataku było dużo słabiej i to był mankament. Jako zespół zaprezentowaliśmy się bardzo dobrze i tego musimy się trzymać. Bo cały czas chłopakom powtarzam, że każdy z nas z osobna nie stanowi wielkiej wartości, tylko jako drużyna, jako zespół możemy naprawdę zajść daleko i przy cudzysłowie przenosić góry.